Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Od zawsze, kiedy pamiętam, lubiłam bardzo Scarlett O'Hara. Scarlett kończyła swoją wypowiedź i mówiła: pomyślę o tym jutro. Jaka głębia z tego płynie? Potrafiła się odciąć, potrafiła odciąć negatywne myśli i skoncentrować się, przekierować całkowicie i odstawić je do jutra. Świetna myśl, ponieważ mówi się, że najważniejsze jest tu i teraz. Pewnego razu wojownika japońskiego złapano do niewoli. I kiedy go wrzucono do lochu, to on zaczął się zamartwiać. A jak go będą torturować? A co ma powiedzieć? A jak będzie cierpiał? A co z nim zrobią? I wtedy przypomniał sobie słowa swojego mistrza, który powiedział: jutro nie istnieje, istnieje tylko teraz. I w tym momencie zasnął snem i nie spodziewał się niczego. No i żeby każdy z nas tak potrafił, kiedy kładziemy się do łóżka, nie nakręcać sobie czarnych myśli, czarnych scenariuszy, tylko po prostu być tu i teraz. Zasnąć, ponieważ 90% rzeczy, które sobie wyobrażamy, nigdy się nie zdarza. I żeby potrafić właśnie nie nakręcać się, tylko być tu i teraz i poczekać na to ostateczne rozwiązanie. Ja już czasami potrafię tak się zdystansować i powiedzieć sobie, pomyślę o tym jutro i rzeczywiście odstawić te myśli na drugi tor. A ty? Czy potrafisz nie myśleć o tym dzisiaj? Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.